Jest wszystkim znana i nasza taktyka na każdy mecz jest bardzo podobna. Organizujemy się w środku pola, chcemy wyprowadzać kontry i na tym bazujemy, na żelaznej dyscyplinie taktycznej. Dzisiaj mieliśmy troszkę szczęścia, udało nam się wywieźć zwycięstwo z bardzo ciężkiego terenu z Legnicy i to po prostu cieszy, że przy pewnym spadku chłopcy gdzieś tam jeszcze potrafią zostawić serce, wątrobę na boisku. I
Dali jeden strzał w światło bramki. Taka piłka, no piłka jest grą niewymierną i przegraliśmy mecz po, można powiedzieć, po takim tempie ślamazarnym. Graliśmy dzisiaj jakbyśmy byli powiązani. Nie wiem, zastanawiam się już, uważam, że już przełomowym momentem takiego jego obniżenia formy był mecz w Zdzieszowicach, gdy było pompowane, ja zawodników cały czas gdzieś tam motywowałem. W ciągu kilku minut nie wykorzystaliśmy kilka sytuacji i od tamtego meczu zaczęła się jedna wielka porażka. No, dzisiejszy mecz to był tylko takim zwieńczeniem dzieła, ale zależało mi na tym, żebyśmy się z kibicami pożegnali i zwycięstwem u siebie. Ja dzisiaj swoim zawodnikom na odprawie powiedziałem, że już nigdy się nie powtórzy taka sytuacja, że w tym gronie i w tym miejscu spotkamy się wszyscy razem i jest realna szansa na to, żebyśmy trzecie miejsce zajęli. Stało się inaczej, tak jak powiedziałem, nie ma dla nas dzisiaj żadnego słowa.